Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na poniedziałkowy odcinek, pierwszy w tym tygodniu, poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. Spójrzmy na początek na indeks S&P 500, na to, jak zakończył się poprzedni tydzień. Zdecydowanie nie był to udany tydzień dla inwestorów na amerykańskim rynku akcji. Główne indeksy w poprzednim tygodniu odnotowały spory spadek, zakończony też zresztą spadkami w piątek. W piątek główne indeksy osunęły się o ponad 1%, Dow Jones stracił 1,02%, S&P 500 spadło 1,05%, a Nasdaq stracił 1,69%. Tak więc w ubiegłym tygodniu zdecydowanie te nastroje na amerykańskim rynku akcji nie były optymistyczne. Największy wpływ na to miały dane makroekonomiczne, które wskazują na to, że inflacja jest bardziej uparta, niż spodziewał się tego rynek i co sugeruje też, że walka z inflacją będzie po prostu trudniejsza, niż spodziewał się tego wcześniej rynek. Widać to zresztą też w tym, jak zmieniły się oczekiwania rynków w ciągu ostatnich tygodni. Rynek bowiem spodziewa się teraz, że w USA stopy procentowe wzrosną, przekroczą nawet poziom 5,4% w tym roku, podczas gdy jeszcze na początku tego roku rynek spodziewał się, że stopy nie przekroczą nawet 5%. Tak więc ta rewizja oczekiwań, jeśli chodzi o politykę pieniężną, zdecydowanie nie wpłynęła tutaj korzystnie na rynek akcji i miała duży udział w tych spadkach ubiegłego tygodnia. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejszą sesję, ten tydzień zapowiada się jak na razie obiecująco. Jeśli spojrzymy na kontrakty terminowe, to kontrakty terminowe na indeks S&P 500 przed otwarciem dzisiejszej sesji wzrastają o ponad 0,5%. Podobnie kontrakty terminowe na indeks Nasdaq, które rosną o 0,65% przed otwarciem dzisiejszej sesji. Pierwsza spółka, jaką na dzisiaj przygotowałem, brytyjska spółka Associated British Foods, będąca właścicielem przedsiębiorstwa odzieżowego Primark. Spółka zrewidowała w górę swoją prognozę na rok obrotowy 2022-2023. Spółka stwierdziła, że popyt wśród konsumentów okazał się bardziej odporny na te trudniejsze warunki gospodarcze, niż zakładano. Associated British Foods szacuje, że sprzedaż Primark w pierwszej połowie roku, która zakończy się 4 marca, wyniesie 4,2 miliarda funtów, co oznaczałoby wzrost o 16% rok do roku. Spółka spodziewa się też, że marża zysku operacyjnego przekroczy 8% w pierwszej połowie.
ABF chwali między innymi tutaj chwali świetną jakość produktów Primark, przystępne ceny oraz jakość obsługi w sklepach. Te czynniki wymienia jako właśnie przyczyny tego tej odporności w popycie. Spółka prognozuje, że całkowita jej sprzedaż wzrośnie o ponad 16% w pierwszym półroczu, a marża operacyjna pozostanie na zbliżonym poziomie co w poprzednim roku. Segment obejmujący sprzedaż żywności wciąż stara się równoważyć skutki inflacji poprzez podwyżki cenowe oraz ograniczanie kosztów. Associated British Foods prognozuje, że zysk operacyjny w całym roku obrotowym będzie na podobnym poziomie co w roku 2021-2022, czyli około 1,44 miliarda funtów. Wcześniej natomiast spółka zakładała spadek zysków w stosunku do roku poprzedniego. ABF spodziewa się, że inflacja i wpływ warunków makroekonomicznych na wydatki konsumenta będą głównymi wyzwaniami dla firmy w drugiej połowie roku. Jeśli chodzi o rekomendacje dotyczące Associated British Foods, przeważają tutaj rekomendacje neutralne. Mamy 14 rekomendacji trzymaj, 7 rekomendacji kupna i jedną rekomendację sprzedaży. Kolejna spółka, czyli Boeing Company. Akcje Boeinga potaniały w piątek o niemal 5% po tym, jak spółka tymczasowo poinformowała o tymczasowym wstrzymaniu dostaw odrzutowców 787 Dreamliner w związku z problemem z dokumentacją. Boeing po przejrzeniu dokumentacji certyfikacyjnej oznajmił, że odkrył błąd analizy popełniony przez dostawcę dotyczący elementu kadłuba i w rezultacie spółka zmuszona była ponownie wstrzymać dostawy zaledwie kilka miesięcy po tym, jak uzyskała pozwolenie na ich wznowienie w sierpniu 2022 roku. Teraz czeka na zezwolenie od FAA, aby obecnie wznowić te dostawy. Mimo to nie powinno to skutkować koniecznością zmian w konstrukcji czy też uziemieniem odrzutowców, które już są w użytku. Obecny problem nie jest związany z poprzednim mankamentem jakościowym dotyczącym kadłuba, który został wykryty przez FAA w 2021 roku i doprowadził do wstrzymania dostaw aż do sierpnia 2022 roku. Cena akcji Boeinga podczas tej ostatniej piątkowej sesji osunęła się o 4,80% dokładnie. Rekomendacje dotyczące Boeinga tutaj przeważają pozytywne. Mamy 17 rekomendacji kupna, 9 rekomendacji neutralnych i brak rekomendacji sprzedaży. I ostatnia spółka na dzisiaj, czyli Berkshire Hathaway, wehikuł inwestycyjny Warrena Buffetta. Berkshire Hathaway odnotowało najwyższy w historii zysk operacyjny w ubiegłym roku, nawet pomimo niesprzyjających kursów walutowych i rosnących stóp procentowych w czwartym kwartale. Warren Buffett stwierdził, że 2022 rok był dobrym rokiem dla spółki, a biznesy należące do tego wehikułu inwestycyjnego wygenerowały łącznie 30,8 miliarda dolarów zysku.
operacyjnego, pomimo rosnącej inflacji i zakłóceń w łańcuchu dostaw. To oznacza wzrost o ponad 12% rok do roku. Berkshire zwiększyło także swoje zasoby pieniężne i zakończyło rok z ponad 128 miliardami dolarów w gotówce po sprzedaży około 16,3 miliardów dolarów akcji w czwartym kwartale, akcji o wartości około 16,3 miliarda dolarów. Akcje Berkshire Hathaway wypadły w tym ubiegłym roku 2022 lepiej niż indeks S&P 500, a dokładnie o 22 punkty procentowe lepiej, udowadniając poniekąd, że ta strategia inwestowania w wartość, taka bardziej defensywna strategia, sprawdza się w tych takich trudnych czasach, w chaotycznym okresie. Zysk operacyjny w czwartym kwartale spadło 8%, a zysk netto było 54% niższy, chociaż Warren Buffett uważa, że wynik netto jest mylący, ponieważ uwzględnia on zyski i straty z inwestycji, które nie zostały sprzedane. Rekomendacje dotyczące Berkshire Hathaway: mamy tutaj tylko dwie rekomendacje kupna, brak rekomendacji neutralnych i brak rekomendacji sprzedaży. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.